Dzień dobry. Od kiedy sztuczna inteligencja zrobiła się bardzo popularna, wiele firm, których nikt by z nią nie kojarzył, mówi, że się zajmuje sztuczną inteligencją. Ale zabawne jest to, że tak naprawdę są firmy, które rzeczywiście nikt nie kojarzy ze sztuczną inteligencją, a które się nią zajmują i to od dość dawna. I dzisiaj właśnie o takiej firmie chciałem Wam opowiedzieć. To jest Caterpillar. Wspomogę się tutaj artykułem. Więc tak, oni tutaj pierwsze rzeczy związane właśnie ze sztuczną inteligencją robili już 30 lat temu. Czyli wykonali prototyp maszyny tutaj 770C, która była autonomicznym pojazdem górniczym. Natomiast teraz się oczywiście te rzeczy rozwinęły i czym jest sztuczna inteligencja w Caterpillarze? No więc przede wszystkim jest to kwestia robienia maszyn w taki sposób, aby one same się mogły diagnozowywać i aby one prognozowały, kiedy należy przeprowadzić serwis, kiedy należy coś wymienić. To oczywiście można robić na wiele różnych sposobów. Są metody na przykład analizujące dźwięki, które te maszyny wydają. Są oczywiście proste statystyki, które po prostu mogą liczyć, kiedy coś się przetrze i kiedy warto to sprawdzić. To jest temat, który w moim życiu zawodowym się często dość przewijał w różnych bardzo firmach, tak ogólnie, żeby właśnie diagnozowanie różnego rodzaju urządzeń mechanicznych automatyzować. Znaczy nawet nie może samo diagnozowanie automatyzować, tylko właśnie to, kiedy one mają być sprawdzane, żeby automatyzować. No i to Caterpillar zaczął robić. Jest też oczywiście kwestia dokumentacji, więc oni, jeżeli sami coś opracowują, to mają swoje wewnętrzne narzędzia, które analizują duże dokumenty i pomagają ich inżynierom opracowywać nowe technologie. Ale oprócz tego, gdy jest robione ta właśnie automatyczna ocena przez maszyny, kiedy należy przeprowadzić serwis, to także jest generowany raport w postaci języka naturalnego z wykorzystaniem generatywnej sztucznej inteligencji. I taki raport oczywiście najpierw jest edytowany przez człowieka i potem może być załączony bezpośrednio do dokumentacji. Więc bardzo ciekawy temat. Warto przypomnieć, że Caterpillar to jest firma, która w przyszłym roku będzie mieć stulecie. Ciężki sprzęt, rzeczy, które się zupełnie właśnie nie kojarzą ani z informatyką, ani tym bardziej sztuczną inteligencją, a jednak proszę, jest przewidywany jako jeden z takich potencjalnych, może nie liderów sztucznej inteligencji, ale firm, które mogą osiągnąć bardzo duże korzyści biznesowe dzięki sztucznej inteligencji. I to właśnie myślę, że tego typu firmy w tej chwili są pomijane, a to są właśnie najciekawsze przypadki, czyli takich bardziej użytkowników sztucznej inteligencji, którzy będą potrafili wdrożyć opracowane metody w konkretne biznesy, duże biznesy, które usprawnią, zabezpieczą, sprawią, że one będą po prostu jeszcze lepszymi biznesami. Dziękuję.